Siemanko! W dzisiejszym odcinku zapraszam Was do zobaczenia recenzji tego oto damskiego pięknego gravela, jakim jest Liv Devote w modelu 2.
Filmu, który zobaczymy za chwilę, nie polecałbym raczej osobom o łagodnym usposobieniu.
Liv, czyli odpowiednik firmy Giant na kobiece potrzeby. Rowery stworzone specjalnie dla kobiet. Są to rowery różnego rodzaju, a w tym wypadku mamy tylko tutaj konkretnie gravela o modelu Devote z numeracją 2. To znaczy on był dwójką, ale już nie jest dwójką i nigdy nią nie będzie. Więc tak, słuchajcie, to jest najmniejszy rozmiar Liva Devote. Jest to rozmiar roweru XS. Bardzo niewielki rower gravelowy damski, który rzeczywiście swoją geometrią, budową ramy, no przypomina bardzo niewielki, wręcz by można było mieć wrażenie, że dziecięcy rower, ale w tym wypadku jest to rower damski. Rower gravelowy, który został stworzony specjalnie dla kobiet i tą funkcję na pewno spełnia. Myślę, że wiele kobiet na nim jeździ, dużo dziewczyn na nim widzieliśmy na zawodach, moja Nikola też nim jeździ. To jest nasz drugi rower damski gravelowy. Pierwszy z nich był kupiony w Decathlonie, był to Triban i no tak los chciał, tak się los po prostu ułożył, potoczył, że po tym rowerze z Decathlonu przyszedł czas na Liva. Dosyć długo szukaliśmy odpowiedniego roweru, który nam będzie odpowiadał. Kupowaliśmy go w czasie, kiedy dostępność rowerów była dość kiepska. W związku z czym udało mi się znaleźć rower używany właśnie w tym konkretnym rozmiarze, jaki nas interesował, czyli w rozmiarze XS. I pomimo tego, że rower był w dość kiepskim stanie technicznym, to zdecydowaliśmy się na jego zakup, bo wiedzieliśmy o tym, że z roweru zostanie jedynie sama rama, a cały osprzęt zostanie zmieniony. Dlaczego? A to dlatego, że niestety, ale rowery Liv mają chyba więcej minusów jak plusów. A przynajmniej do czasu, kiedy go nie zmodyfikujemy i nie dostosujemy do swoich potrzeb i swoich możliwości. Więc może teraz zacznijmy od tego, jak rower jest wyspecyfikowany fabrycznie. Więc fabrycznie w modelu czy to 0, czy to 1 będziecie mieli osprzęt Shimano GRX, który jest fajną grupą gravelową, natomiast nie jest fajną grupą gravelową dla kobiet. A to dlaczego? A to dlatego, moi drodzy, że klamkomanetki mają dosyć długą, dużą odległość w stosunku od kierownicy. I niestety mając dłoń o niewielkich rozmiarach, a jeśli ktoś kupuje rower w rozmiarze XS czy też S, no to raczej tej dłoni nie będzie miał jak kartofel, tylko taką drobną dłoń, w sensie to teraz ja nie mówię oczywiście o sobie. I niestety, ale przy Shimano GRX, czy też przy MicroShifcie, jak było w przypadku roweru Triban, były problemy po prostu raz, że z przerzucaniem przerzutek, A dwa to z naciskaniem klamkomanetki do hamowania. I to jest pierwszy minus tego roweru, czyli niedostosowanie konkretnego roweru pod model kobiecy. Szkoda, że tak jest, no ale niestety tak jest. Widocznie taka jest gdzieś umowa podpisana z Shimano i dlatego też innych klamkomanetek oni nie używają. Dalej, rower ten jest oczywiście na ramie aluminiowej i tak samo jak w Giancie, tak samo w Livie mamy elementy wyposażenia roweru z kolekcji Defuse. Co to oznacza? Oznacza to to, że kierownicę mamy w środkowej części, wiadomo, okrągłą, żeby w klasyczne mocowanie mostka wchodziło, natomiast później jest spłaszczenie, to jest pierwsza rzecz, a druga rzecz jest skręcenie kierownicy do wewnętrznej strony, co ma troszeczkę spowodować może trochę większe wybieranie wibracji, to drobne spłaszczenie kierownicy, ale także takie mam wrażenie, że troszeczkę przybliżyć nam tą kierownicę w stosunku do klasycznej kierownicy. Drugim elementem Defuse w tym rowerze jest sztyca. I co tutaj możemy, słuchajcie, zauważyć? To to, że sztyca w stosunku do dolnej części ramy, do mocowania sztycy siodełka jest bardzo mocno podniesiona. Pomimo tego, że to jest rower mały, bo w rozmiarze XS, to mamy dosyć dużą, dosyć wysoką pracę sztycy siodełka, dzięki czemu no tutaj ona jest, powiedzmy, w miarę elastyczna, wybiera te nierówności. Nie wiem, czy to będzie widoczne na kamerze. Hop, ale generalnie siodełko pod naciskiem się będzie uginać. To jest akurat siodełko karbonowe, które ja zmieniłem ze zwykłego aluminiowego. I tak samo będzie pracowała kierownica. I jak to zawsze bywa, jeśli jest jakiś produkt wprowadzony na rynek, jest on inny od wszystkich, to ma swoje wady i zalety. Jego niewątpliwą zaletą jest to, że rzeczywiście ten system gdzieś tam jest na tyle dopracowany, że rzeczywiście to siodełko się fajnie ugina. Kierownica się dosyć chyba w miarę wygodnie trzyma, tak przynajmniej Nikola mówiła, tak więc to są na pewno plusy. Z minusów będzie to, że dostępność tych elementów będzie ograniczona. Nie mamy możliwości zastosowania jakichś zamienników, rozwiązań zamiennych od innych producentów, z tego względu, że w środku jest po prostu tak ukształtowane mocowanie sztycy siodełka, że no nie mamy możliwości po prostu zamocowania zwykłej okrągłej sztycy. Dalej, przechodząc do tego roweru, jego niewątpliwym, tak jak już wcześniej mówiłem, atutem jest jego wielkość. Natomiast ta wielkość też jest minusem. Kurczę. Zima jak wiosna, ludzie porządki robią wszędzie piłami dookoła, no mam nadzieję, że tego nie będziecie słyszeć.
Czy panowie muszą tak napierdalać od bladego świtu?
Przez to, że wewnątrz trójkąta wewnętrznego ramy mamy bardzo niewiele miejsca, przez co zastosowanie tutaj na przykład zwykłego uchwytu na bidony, który byłby wyciągany do góry,
Uchwyt rowerowy na budyń.
Będzie stanowiło duży problem w ogóle z jego wyciąganiem, więc tutaj akurat też mamy specjalny z Liva uchwyt do trzymania bidonu, dzięki czemu możemy na bok sobie ten bidon wyciągnąć. Jest to w zasadzie jedyna możliwość wyciągnięcia bidonu, do góry by nie było możliwości. Drugi bidon możemy przymocować pod wspornikiem siodełka, natomiast jego wyciągnięcie też będzie stanowiło duży problem nawet na bok, bo jeśli wsadzimy tutaj i gdzieś będziemy mieli pedał powiedzmy w górze czy coś, to już ciężko też będzie wyszarpać ten bidon, więc tak naprawdę jedynym takim sensownym miejscem na ten bidon, niestety tylko jeden, jest to miejsce. Trzecia możliwość zamocowania bidonu jest od spodu, ale to raczej na jakiś, mówimy, taki typowo narzędziówkę. Teraz może przejdziemy do trochę suchych informacji, danych technicznych odnośnie tego rowera, bo tak mówię, że jest to idealny rower dla kobiety, ale jakie mam na to podstawy, żeby tak o tym sądzić, oprócz samego wyglądu. A więc, moi drodzy, rower ten, dokładnie w rozmiarze XS, jest dopasowany powiedzmy dla osób o wzroście od 150 do 163 cm. Rower w rozmiarze S jest dopasowany dla osób o wzroście od 158 do 169 cm wzrostu, co oznacza, że tak naprawdę te dwa rozmiary XS i S statystycznie rzecz biorąc będą pasowały na większość kobiet jeżdżących u nas w Polsce. I co ważne, w rozmiarze XS przekrok tego roweru wynosi poniżej 70 cm. Jest to chyba jeden z nielicznych rowerów. Nie wiem nawet, jeśli są jakieś inne, to możecie śmiało napisać w komentarzach, z chęcią sprawdzę, który ma przekrok poniżej 70 cm. Jest to o tyle istotne, że osoby niższe o po prostu krótszym wymiarze wewnętrznym nogi, no dzięki temu, że tu jest krótki ten przekrok, będą miały po prostu zdecydowanie wygodniej, żeby na tym rowerze jeździć. I co fajne, słuchajcie, to ten rower, tutaj akurat w danych technicznych nie mam wagi na stronie Liva, ale my po montażu tego roweru w całości żeśmy go ważyli i on ważył około 9 kg, więc jak na rower o ramie aluminiowej jest to bardzo, ale to bardzo fajna, przystępna waga. W zasadzie jest to waga, która może konkurować z niejednym rowerem o ramie karbonowej, więc no tutaj rzeczywiście dopasowanie rozmiarów rurek, a także grubości ścianek jest na tyle odpowiednie, że rzeczywiście ten rower fajnie też wygląda wagowo. Myślę, że też poniekąd przyczyniły się do tego nasze zmiany, jak choćby nawet ta właśnie, że zmieniliśmy grupę Shimano, która była na dwóch blatach, na jeden blat, więc też już tutaj odejmujemy wagę z samego blatu drugiego i dodatkowej przerzutki, która by nam ciążyła. Mówiłem o tym, że był to model dwójka, a nie jest i już nigdy nie będzie dwójką, dlatego że wybrany osprzęt Srama Apex jest na hamulcach hydraulicznych, co jest chyba dosyć istotne w rowerze gravelowym. Teraz co? Słuchajcie, no ja jestem w sumie trochę w szoku, że rower dla kobiet, więc de facto powinien, powiedziałbym z chęcią, urywał dupę.
Swoim wyglądem, swoim wzrokiem. Niestety tutaj jest problem z dostosowaniem kolorystyki tego roweru. Dla mnie to w sumie kompletnie niezrozumiałe, w szczególności dla kobiet. Dlaczego Liv nie zaszalał i nie zrobił naprawdę jakiegoś fajnego połączenia pastelowych kolorów? Teraz Wam w zdjęciu tutaj pokażę przykładową inną markę, gdzie pięknie można zestroić ze sobą, dopasować różne kolory. Ten rower, jeśli Liv by go trochę odświeżył, tą przestarzałą ramę trochę może jakoś zmodyfikował lekko, do tego dodał jakieś świetne kolory, myślę, że byłby to zdecydowanie najlepiej sprzedający się gravel dla kobiet. A teraz na pewno jest to świetnie dopasowany rower dla kobiet, na pewno jest on niewielki, natomiast tak jak już wcześniej wspominałem, ma trochę swoich wad, bo no umówmy się szczerze, jeśli kupujemy rower za 6000 zł gravelowy, to chcielibyśmy po prostu, żeby on był do nas dostosowany. Szkoda, że rzeczywiście nie zastosowano innego systemu, jak na przykład sramowego, który po prostu no jest wygodniejszy przy niewielkim rozmiarze dłoni. Niewiele osób tak naprawdę o tym mówi i też szkoda faktycznie, że nie ma możliwości kupienia roweru z jednym blatem, a tylko są dostępne dwublatowe. Na pewno dwublatówki mogą mieć więcej plusów, jeśli chodzi o zakres tych przełożeń, natomiast w jednym blacie no po prostu mamy niższą wagę, mniejszą awaryjność. Ja jestem akurat zwolennikiem po prostu jednego blatu, więc też może dlatego tak niepotrzebnie gadam. Pewnie z wielu z Was jeździ na dwóch blatach, też jest z nich zadowolonych. Natomiast mówię, no ja ten jeden blat zdecydowanie wolę, jeśli Liv by wypuścił taki rower nawet w modelu 1, 2, że byłby do wyboru GRX na jednym lub na dwóch blatach, to zdecydowanie wybrałbym go na jednym blacie. Więc tutaj co, omówiliśmy kolorki, omówiliśmy minusy, omówiliśmy plusy. Plusem na pewno niewątpliwym jest rozmiar tego roweru i dopasowanie po prostu do potrzeb kobiet. No ten rower specjalnie został stworzony dla kobiet, więc myślę, że żaden mężczyzna nie będzie miał odwagi sobie kupić Liva Devote'a i na nim po prostu śmigać. Chyba że mamy dziecko, które ma powiedzmy lat 15-14, chciałoby zacząć jeździć na rowerze gravelowym, właśnie jest w wzroście około powiedzmy 140-150 cm, to myślę, że ten rower też dałoby się do niego jakoś w odpowiedni sposób przygotować i dostosować. Więc tak to wygląda. A ja Wam, moi drodzy, przypominam, jeśli ten odcinek Nieporadnika Gravelowego się Wam spodobał, kliknijcie subskrypcję oraz dzwoneczek, bo dzięki temu nie przegapicie kolejnego odcinka, który dla Was przygotuję.
Myślę, że tak pokrótce możemy omówić jeszcze kilka elementów, które ten rower miał zmienione, żeby dostosować go do takiego, jakby to powiedzieć, stanu idealnego. Więc w pierwszej kolejności, tak jak Wam wcześniej wspominałem, jako że to był model 0, była tu zwykła kierownica, więc zamówiłem kierownicę Defuse z Liva, czy też inaczej mówiąc z Gianta. Był ogólnie problem z dostępnością tej kierownicy, ponieważ w tym konkretnym rozmiarze występuje ona o szerokości 400 mm. Na kierownicę założyliśmy owijkę Supacaz, bardzo fajna, estetyczna owijka, która jest zakończona takim holograficznym, czy nie wiem jak inaczej nazwać ten kolor, myślę, że Nikola lepiej by go nazwała, zakończeniem. Oczywiście mostek bardzo krótki. Co do samego mostka, do ustawienia siodełka i tak dalej, to w najbliższym czasie rower razem z użytkownikiem uda się na fitting, więc zobaczymy, jak to się zmieni po tym fittingu, czy na przykład, nie wiem, nie trzeba będzie mostka obrócić, wydłużyć lub cokolwiek innego. W rowerze oczywiście też zmieniłem standardową sztycę na sztycę karbonową oraz siodełko. Z roweru zostały również zamienione koła, choć trzeba sobie powiedzieć szczerze, że koła, które Liv daje oryginale, są całkiem dobrej jakości. Natomiast myśmy zmienili na obręcze DT Swiss z piastami z AliExpress, ale za to w jakim przepięknym kolorze oraz przepięknym brzmieniu tej piasty. Przy tej piaście naprawdę nie trzeba mieć dzwonka w rowerze. Cudownie gra. Trochę jej zazdroszczę tego pięknego dźwięku. Więc to żeśmy zmienili i niestety, ale dałem, delikatnie mówiąc, ciała z korbą, ponieważ przy zakupie całego systemu przerzutek, nie wiem jak to się stało, ale kompletnie na to nie zwróciłem uwagi, a pan serwisujący, tak naprawdę składający rower też gdzieś na to mi nie zwrócił uwagi i korby, jakie są zastosowane w tym rowerze, są długości, uwaga, 175 mm. No i tak jak już wcześniej wspominałem, rama dosyć zniszczona. Niestety, więc być może rower będzie czekał malowanie, jeśli się nie zdecydujemy na wybór jakiegoś innego roweru. Dodatkowo daliśmy też naklejki z napisem Liv w pięknym holograficznym kolorze, pod różnym kątem, pod różnym słońcem, bardzo fajnie się mienią, bardzo ładnie wyglądają. Jak jeszcze jesteśmy tutaj przy samych komponentach Defuse, które właśnie są typowo wyprodukowane dla Liva i Gianta, to muszę niestety powiedzieć, że są dosyć duże problemy z dostępnością tych elementów. Tak jak Wam wcześniej wspominałem, kierownica powinna być tutaj 40 cm, 400 mm.
Natomiast ja jedyną, jaką znalazłem, to była 420 mm i musiałem ją ściągać aż z Austrii. Niestety u nas w Polsce ona była kompletnie niedostępna, nieosiągalna, więc to jest dosyć duży minus, że przy tych małych rozmiarówkach tego roweru niestety musimy się po prostu mierzyć z tym, że jest mała dostępność tych komponentów, jeśli chcielibyśmy je kupować. Po prostu zmienić, czy wymienić, czy nawet w rowerze większym, czyli w rozmiarze S na przykład zmienić kierownicę na taką z rozmiaru XS. Tam chyba akurat między S-ką a XS-ką nie ma żadnej różnicy, ale między M-ką a S-ką i XS-ką na pewno jest ta różnica. Więc no, to jest taki trochę minus z dostępnością tego. Słuchajcie, jeszcze taka ciekawostka związana z tym rowerem. Bidon, który właśnie możecie tutaj teraz zobaczyć, z teamu Jumbo-Visma, został od nas zdobyty od Olafa Koja, który 2 lata temu, czyli chyba to był rok 2023, wygrał etapówkę na mecie w Opolu. Po wszystkim czekaliśmy na niego z gratulacjami. Rysiu, mój synek, zrobił sobie z nim zdjęcie, a po zakończonej rozmowie Olaf dał nam właśnie ten oto bidon, który cały czas mamy i on z nami jeździ. Tak więc taka oto ciekawostka. Myślę, że w tym odcinku to już będzie na tyle. Dajcie koniecznie znać, jaki wy wybralibyście rower dla swojej partnerki, małżonki, a może jeśli to oglądają kobiety, to na jakich rowerach wy jeździcie, bo tak naprawdę ta dostępność tych rowerów w niewielkich rozmiarach jest chyba dosyć ograniczona i trzeba się dobrze wytężyć i dobrze wyszukać, żeby znaleźć coś sensownego. Myślę, że ten rower jest dobrym wyborem dla kobiet, raczej się powinno na nim jeździć wygodnie, powinien być dosyć zwinny przez to, że ma fajną geometrię, jest dosyć krótki, ten przekrok, tak jak już wcześniej wspominałem, jest niewielki, więc rower wydaje się, że jest idealny, natomiast no nie jest to idealny gravel dla kobiety. Wszystko już chyba powiedziałem. Mnie najbardziej bolą te braki kolorystyczne, bo naprawdę męskie gravele, w zasadzie nie powinniśmy może nawet używać słowa męski, bo to raczej jest wszystko unisex, natomiast no tutaj jeśli ktoś się reklamuje, że to jest rower typowo damski, kurczę, ja bym trochę tam dodał jakiejś takiej właśnie, takiego szaleństwa nieco kobiecego, który by po prostu wprowadził w ten rower trochę więcej życia. Dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka do końca. Nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę oraz napisać jakiegoś komentarza, w którym być może podzielicie się opinią na temat tego roweru, jeśli go macie, lub polecicie jakiś inny, który jest równie fajny i wygodny dla kobiety. Do zobaczenia!